Siemanderko, cześć, czas na plan B. E, czyli e, przebiegnij się do Harpii i zobacz, czy Randolph tam mm, będzie, jak się prześpisz.
Ile pieniędzy potrzebujesz, by wziąć udział w konkursie?
Dziesięć sztuk złota.
Świetnie.
Dam ci pieniądze, byś mógł stanąć w szranki z Rukarem.
Naprawdę? Serdecznie dziękuję. Wkrótce je oddam. Jeśli wygram, dorzucę nawet coś ekstra.
Super, i teraz biegniemy do Harpii, prześpimy się tam i zobaczymy, czy faktycznie, mm, czy faktycznie to zadziała, jeżeli się tam prześpię, czy on tam będzie. No bo zgadza się, nie mam szansy z bandytami, tu w ogóle nie podlega temat dyskusji. A gdzie są schody, bo ja tu nic nie widzę. Tu są. Mm, nie podlega to dyskusji. Ale, jak to mówią, z każdej sytuacji bez wyjścia jest jakieś wyjście. Zawsze jest jakieś wyjście. Trzeba się trzymać tej zasady, a będzie dobrze. Także ja się trzymam tej zasady, że dojdę i prześpię się i będzie wszystko grało i śpiewało i zdobędę swoje pieniądze. A potem jest plan bardzo prosty. Nie pójdziemy do farmy Onara, tylko pójdziemy do miasta. Po co? Żeby nauczyć się otwierać zamki, bo bez otwierania zamków tutaj to prawie jak bez butów.
Trzymam się od tego z daleka.
Więc, więc wiecie, więc no nie ma opcji.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Mm, zabrałem jakieś tam skóry.
On myśli, że to takie łatwe.
Nieźleś mnie urządził. Będę musiał dalej uważać na Rukara.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Jak to?
Lepiej, żeby nikt się nie dowiedział o jego małym konkursie.
Dużo by mnie to kosztowało.
To źle wpływa na interesy.
Mnie mówili co innego.
Żadna wielka sprawa.
Eee. O, <laughs> już jest.
Żadna wielka sprawa.
To tylko plotki.
Nie można na tym polegać.
Czy działo się tu jeszcze coś interesującego?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie mam pojęcia.
W końcu to była jego decyzja.
Nikt mi o niczym nie mówi.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Dobra, chłopaki są.
To się nigdy nie zmieni.
Ten w ogóle jaki ma topór.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Dobry jesteś, gościu, myślałem, że to patelnia.
I to jest prawda.
E, idę, w takim razie pójdę się przespać do rana i zobaczymy, zobaczymy jak się temat rozwinie.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Może już będzie po wszystkim, bo to ich popijanie trochę nudne jest.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Niezbyt porywający konkurs w piciu. Ciach, o łóżko nie zniknęło.
Wcześniej czy...
Piękny poranek w Khorinis. Kolejny już. Tym razem mam nadzieję owocny dla mnie.
Dużo by mnie to kosztowało.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Zamknij ten przybytek.
Dużo by mnie to kosztowało.
I idziemy po to, co mi się należy.
To naprawdę nie mój problem.
No cześć.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Koniec. Koniec.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Hej!
Nikt nie chce wiedzieć.
Jak idą interesy?
To naprawdę nie mój problem.
Wiesz, bywał ludzie niezbyt ochoczo.
Nie wiem, ty mi powiedz.
I co?
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
I będziemy tak stać i się patrzeć?
Trzeba po prostu słuchać.
Bunt Onara pociągnie za sobą poważne konsekwencje. Wolę trzymać się od tego z daleka.
Hej!
Do niedawna udawało nam się odpierać orcze hordy. Ostatnio jednak jest ich coraz więcej.
I to tylko tyle macie do powiedzenia. Ty przestań już grać, bo nie umiesz.
Nie pozwolę się nikomu wykorzystywać. Ani królowi, ani temu tłustemu Onarowi. Sam potrafię o siebie zadbać.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
No.
W końcu to była jego decyzja.
Mnie mówili co innego.
No i co? Jak to wygląda?
Nikt nie chce tego słuchać.
To rzeczywiście prawda.
No nic, dobra, skoro tu się nic nie dzieje, to ja idę do miasta, może się wtedy stanie.
Trzymam się od tego z daleka.
Eee, zobaczymy.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Zobaczymy później, może, może jak czas minie, to wtedy coś, coś sensowniejszego się wydarzy.
To było wiadomo od dawna.
A tymczasem idę się nauczyć kraść yy, ze skrzyni, właściwie otwierać zamki do pana Torbena, bo tak jak mówiłem, niestety bez tego nie będzie tutaj zysku. No pick, lockpicking, no money, no fun. Oczywiście miasto się wczytuje, że aż widać z daleka. Cześć Mika.
Potrzebuję pomocy.
Skoro tak twierdzisz, co się stało?
O, może byś pomógł z bandytami, ale nas dwóch to i tak za mało.
Atakują mnie potwory.
Ale w tej chwili nie widzę tu żadnych potworów. Na pewno wszystko zmyśliłeś.
Ja miałem na myśli ciebie, grubasie. <laughs> Mm, mm, mm. Bardzo śmieszne.
Doprawdy to interesujące.
Idziemy. Idziemy do torbacza Torbena. O, właśnie, a propos.
Nie wierzę w to.
Słyszeliście tego, tą pogłoskę,
Pokaż mi swoje towary.
że jak się zje dwadzieścia jabłek, to na stałe siła rośnie.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Słyszałam.
Gościu ma taki stragan, że nawet jabłek na nim nie ma.
A będzie jeszcze gorzej.
Ty masz narzędzia.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Ty masz... O, może ty mapę będziesz miał. Zuris. Nie.
Jestem Zuris, mistrz mikstur.
Pracuję niemal przez cały dzień.
No właśnie.
Może potrzebujesz esencji leczniczej lub magicznego eliksiru?
To opowiada takie rzeczy. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Jeśli tak, to trafiłeś w odpowiednie miejsce.
On po prostu za dużo gada. Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
To przecież okropne.
Mówili, żeby kupić jakąś miksturę od niego, zamienić się w zwierzę i przejść koło bandytów.
Nie potrafi niczego zatrzymać. Nikomu tego nie powtarzaj.
Tylko po co?
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Pokaż mi swoje towary. Czy sam mogę przygotować swoje mikstury?
Każdy już o tym wie.
Pokaż mi swoje towary.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Nikomu tego nie powtarzaj.
Właśnie otrzymałem nową dostawę mikstur.
Naprawdę to interesujące. To opowiada takie rzeczy.
Mistrz Daron, mag ognia, przywiózł je ze sobą z klasztoru.
Nie mogę zajmować się wszystkim. On po prostu za dużo gada.
Lepiej by było, gdybyś przymknął.
Co ty tu masz? Esencję leczniczą, ekstrakt leczniczy, pełnia życia, esencja many, ekstrakt many,
Lepiej by było, gdybyś gdybym sama tego nie widziała.
Mój mąż uważa inaczej.
yy, woda.
Doprawdy to interesujące.
To moja. To moja mikstura.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Yy, dalej. Pełnia many.
Niczego jej już nie powiem.
Super.
Nie mów.
Eliksir siły. Co to daje?
A będzie jeszcze gorzej.
Premia do siły trzy punkty.
Ktoś musi pracować.
Na stałe czy tak tylko na trochę? Za dziewięćset?
I pracuje niemal przez cały dzień.
O mój Boże.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Ziarna czerwonego pieprzu. Uwaga, ostre.
To opowiada takie rzeczy.
Z Wysp Południowych. Pewnie do jakiejś misji będą potrzebne.
Słyszałam co innego.
Tytoń o smaku jabłkowym.
A będzie jeszcze gorzej. Zawsze to powtarzałam.
To też.
Niczego jej już nie powiem.
Czyli wuj wielki.
Mój mąż uważa inaczej.
Czy sam przygotowujesz swoje mikstury?
Gdybym sama tego nie widziała. Mój mąż uważa inaczej.
Nie, na ogół kupuje je w klasztorze lub dostaje od alchemika Konstantina.
Nikomu tego nie powtarzaj. Nie wierzę w to.
Nie potrafi niczego zatrzymać.
Przechodzi tędy, gdy wychodzi wschodnią bramą, by nazbierać ziół na
A będzie jeszcze gorzej.
Nie wierzę w to.
swoje mikstury.
Ktoś musi pracować.
Panoramix.
Gdzie dokładnie Konstantino zbiera zioła?
Niczego jej już nie powiem. Mój mąż uważa inaczej.
Przechodzi przez wschodnią bramę i znika gdzieś w gęstwinie na lewo.
Nie mogę się zajmować wszystkim. Teraz każdy już o tym wie.
To przecież okropne.
Powiedział mi raz, że rosną tam wszystkie składniki prócz
A będzie jeszcze gorzej.
A będzie jeszcze gorzej.
królewskiego szczawiu.
Słyszałam co innego.
O.
Mąż uważa inaczej. Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Czy Konstantino powiedział ci kiedyś, gdzie szukać szczawiu?
Ktoś musi pracować. Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Raz słyszałem, jak mówił, że ową roślinę można znaleźć jedynie w pobliżu kamiennych
Nie mów. Lepiej by było, gdybyś
To opowiada takie rzeczy.
kręgów.
Tak, to bardzo typowe.
Niedaleko farmy Lobarta, to ta przy bramie. Tam właśnie znajdziesz jeden z kamiennych kręgów.
nikomu tego nie powtarzaj. Teraz każdy już o tym wie.
Z tego co wiem, znajduje się na wzgórzu.
Naprawdę, sama widziałam. Będzie jeszcze gorzej.
Kiedyś był tam chyba grobowiec.
Doprawdy? Interesujące. Pracuję niemal przez cały dzień.
Ho, ho, ho.
Tajemnica, o której on po prostu za dużo gada.
Zajebiście. Tylko pytanie po co? Bo jak na razie nie potrzebuję nic w tym temacie.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Czy ktoś tu mieszka?
Przecież okropne.
Nikt tu nie mieszka, mogę to okraść. O, jak się zlecieli.
Daj spokój, nie opowiadaj.
Widziałeś?
Widzisz, to nie było takie trudne.
Zobacz. <laughs> Jak pilnują dobytku. Dobrze. Piczu tutaj swoje brudne łapska by położył na temacie
Innos w swej mądrości tak uczynił.
jego mości. Idziemy do torbacza wielkiego. Yy, otwierać zamki, nauczyć się. Nauczyć się otwierać zamki. Cześć, torbaty. Hejka.
Hej!
Cześć. A więc wiesz sporo o ślusarstwie.
A więc wiesz sporo o ślusarstwie.
Czymże byłaby piękna skrzynia bez dobrego zamka? Sam wyrabiam zamki. Dzięki temu mogę mieć pewność, że nie na darmo zrobiłem mocne skrzynie. Źle wykonany zamek można z łatwością zniszczyć, a w Khorinis jest mnóstwo złodziei, szczególnie ostatnio. Będę się lepiej trzymać od
Możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Spłaciłeś dług Grity u Matea. Wygląda na to, że porządny z ciebie człowiek. Nauczę cię tego, co chcesz wiedzieć. Jednak nie mogę zrobić tego za darmo. Jestem zadłużony po uszy i potrzebne mi są pieniądze.
Ile sobie liczysz?
Dwieście sztuk złota.
O skurwysyn!
Nie może tak dalej być.
Dobrze. Oto dwieście sztuk złota.
Wciąż nie masz dwustu sztuk złota, a ja potrzebuję tych pieniędzy.
Ty darmo zjadzie na krzywy ryj. No to idę do Bospiego, sprzedam skóry i będę miał.
Nie może tak dalej być.
No chyba, nie wiem ile mam. Ja tam nie miałem za dużo, pięćdziesiąt sztuk.
A ten znowu to samo.
Kurde, ten pogłos się włączył, trzeba to wyłączyć. Patroszenie zwierząt, co słychać w mieście, chcę być zręczniejszy. Mam dla ciebie kilka skór.
Mam dla ciebie kilka skór.
Wilcza skóra! Nieźle! Dobra robota! Przyjdź do mnie, jak będziesz miał następny.
Mało.
Pokaż mi swoje towary.
Trudno mi w to uwierzyć.
sto siedemnaście, tak jak sądziłem, mało. Mało. Ile ta kusza? Dychę.
I tak nikogo nie obchodzi.
Ile te bełty? Po sztuce. Ale koszt piętnaście, no to bajka.
To było oczywiste.
To sprzedam, ale to... O Jezu, dobra, to już w dupie sprzedałem.
Nie zasłużył sobie na to.
Bryłka złota. Stara moneta.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Jezus Maria, jak on tam pałuje tego gębę. Co to się zrobiło, że to tak pogłos mowy częściowo? Nie chcę go w ogóle, nie. Pogłos otoczenia. Nie chcę żadnych pogłosów.
A ten znowu to samo.
O, od razu lepiej. Kto to wymyślił takie kiczowate filtry? Pokaż mi swoje towary, jeszcze raz.
Pokaż.
Tylko musi się dobrze tutaj przyjrzeć, co on tu ma.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Jeden w środku pro... Ech, to mi niepotrzebne.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Rozdrabniacz. Mam go gdzieś, kwarcyt też. Najwyżej jak będzie trzeba odkupić, to będę wiedział, gdzie szukać.
Mówią to i owo.
Menzurka, wytrychy.
Na to nie wpadł.
Nie może tak dalej być.
Akwamaryn. O Jezu, za pięć.
Mnie to i tak.
Stara moneta. Bezcenna.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Mm.
To naprawdę nie mój problem.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nie mam tutaj nic, co by mogło zaspokoić mój apetyt.
Już mi lepiej.
O, a ja te miecze znalazłem tam.
Nie zasłużył sobie na to.
To jest y, miecz. To jest miecz. Obrażenia czterdzieści. Zasięg. Mm, y, zasięg siedemdziesiąt.
Nie trzeba mi więcej.
Wymagana zręczność dwadzieścia. Wymagana siła czterdzieści.
Mnie to i tak nikt nie...
siedemdziesiąt, dwadzieścia premia do walki.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nic o tym nie wiem.
sześćdziesiąt.
Możemy jedynie przeczekać.
Dobra, ja zobaczę, ile mam siły, bo muszę zdecydować, który mieczyk chcę sobie zostawić. Mam siły czterdzieści i mam zręczności trzydzieści. W związku z tym siły czterdzieści, zręczności trzydzieści.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Mój miecz
Wcale mnie to nie dziwi.
obrażenia ma pięćdziesiąt.
Nie zasłużył sobie na to.
Czy coś się w końcu zmieni?
Tego nie udźwignę.
Nie może tak dalej być.
czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści.
Sam by na to nie wpadł.
Obydwa do sprzedania.
Czemu nikt mnie nie słucha?
A ten z...
Nie wiadomo już, komu można
Już nie bądź taki marudny.
Pokaż mi swoje towary.
ufać.
Pokaż mi swojego towarka.
Musiały pojawić się problemy.
Muszę sprzedać te, te miecze tobie.
A, to tylko gadanie.
Pyk. Ile mam pieniędzorów? sto pięćdziesiąt siedem.
Musiały pojawić się problemy.
Mało. sto dziewięćdziesiąt dwa.
I tak tego nie zmienisz.
I kusza za dychę.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Bełty. Nie powinienem tych bełtów sprzedawać. Ale nie będę z niej korzystał.
Naprawdę w to wierzysz?
Cześć torbaczu pospolity, oddam cały swój majątek tylko po to, żeby się nauczyć jakiegoś bezwartościowego okradania skrzyń.
Hej, ty! Możesz mnie nauczyć?
Spłaciłeś dług, jednak nie.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Ile sobie liczysz?
Dwieście sztuk złota. Trudno być tego pewnym.
Spłaciłem ten yy, dług Gritty.
Dobrze. Oto dwieście sztuk złota.
Jakbym nie spłacił, to bym jeszcze był w plecy.
Te pieniądze naprawdę mi pomogą. Możemy zacząć, gdy tylko będziesz gotów.
Ze stówę.
Można to było zrobić.
I am ready, tylko niech ci już pieniędzy.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Naucz mnie otwierać zamki.
Potrzebny jest ci jedynie wytrych. Jeśli będziesz poruszał nim w zamku ostrożnie w prawo i w lewo, możesz odblokować mechanizm.
Można to było zrobić.
Ale jeśli przesuniesz go za daleko lub za szybko w złym kierunku, to od razu się złamie. Im więcej masz doświadczenia, tym mniej wytrychów będziesz potrzebować.
Przecież wiadomo od dawna.
To właściwie wszystko. Pojawić się problemy.
A i to tyle? Cała konstrukcja zamków psów w dupę? Nic z tego.
Mm, co wiesz o paladynach?
Musiały pojawić się problemy.
Nic mnie stąd nie interesuje. Więc jedna skrzynia, która była w Harpii, jest już y, załatwiona. Y, można powiedzieć, że, że przy okazji będę mógł ją otworzyć.
Posłuchał niewłaściwych.
Hej, nowy w mieście, co?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Tak, ale co ci do tego?
Nie, wyprany w Perwolu.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Niedawno przybyłem z kontynentu. Teraz włóczę się bez celu.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Złoto niemal mi się skończyło. Nie pozostanie mi więc chyba nic innego, jak tylko przyłączyć się do straży. Nie chcę tego jednak.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To żadna przyjemność zostać rozszarpanym przez orków w imię króla.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Co możesz mi powiedzieć na temat straży?
Jeden z paladynów przejął niedawno dowodzenie. Niejak próbuje z...
Będę się lepiej trzymać od tego
To
Jedna...
z daleka.
ty nic nie wiesz, gościu. No, ja nie będę z tobą w ogóle gadał, bo ty nie masz nic konkretnego do powiedzenia. Przyjrzyjmy sobie zadania. Yy, popsute. O, popsułem coś? Względy Kantara, ta. Informacje ogólne. Dobrze. Napadnięci kupcy. Kupiec Erol został obrabowany przez bandytów i stracił wszystkie towary. Gospody Marta Harpia, cenne kamienne tabliczki. Tak jest, te tabliczki to nie teraz. W gospodzie są przyjmowane zakłady. Randolph opowiedział mi o rurkarze, który konkuruje, powinien wybrać się na zawody w piciu. Powinienem wybrać się na zawody w piciu piwa.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Dobra, ja tam byłem. Tylko nic się nie działo. A właśnie po co ja poszedłem? Ja przy okazji tam zajdę, bo i tak będę szedł w tym kierunku. Sprawa Fernanda. Kupiec Fernando chce, chce wiedzieć, co się dzieje z rudą w Górniczej Dolinie. Ja pójdę teraz po mapę. Bo jak ja mam wędrować po świecie, ja nie pamiętam dokładnie tej mapy. To ja muszę mieć mapę ze sobą. A oczywiście mapę kupię w porcie. Tylko pytanie gdzie?
Nie mów.
Bo ten budynek kiedyś był tam.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Gdybym sama tego nie widziała, on po prostu za dużo gada.
Hmm. O, wiem, przypomniałem już sobie.
Tak, to bardzo...
Już chyba pamiętam.
To przecież okropne.
Tylko ten budynek pewnie jest przeniesiony teraz. Zaraz, zaraz zobaczymy. Trzeba przeszperać tutaj temat. Czy jest ktoś w tym domu? Fotel. Pan fotel mnie nie interesuje. Łojci dołci. Tutaj powinien być jakiś gostek, który rysuje mapy. Magazyn drugi? Ile tych magazynów to jest? Czy to jest ten sam? Tam jest jakaś... Ach, to jest ten magazyn.
W takim razie mnie to nie interesuje. Ten gostek mieszkał gdzieś tu. On gdzieś tutaj w okolicy mieszkał. Cześć, Brahim.
Co tutaj robisz?
Nazywam się Brahim. Zajmuję się kreśleniem i sprzedażą map.
No i zajebiście.
Skoro jesteś tu od niedawna, to może potrzebujesz planu miasta.
No pewnie.
Nie jest drogi, a na pewno bardzo ci się przyda, zanim poznasz okolice.
To prawda, że mieszkańcy miasta znikają bez śladu?
Ta, obiło mi się o uszy.
O grucha.
Nie wiem jednak, czy to prawda. Rozejrzyj się po okolicy. Chciałbyś tu spędzić całe życie? Nic dziwnego, że ludzie się wynoszą.
Pokaż mi swoje mapy.
Ale ja bogaty jestem, oluju. Mapa terenów Khorinis dwieście pięćdziesiąt. No rzeczywiście, tania, że hej. Mapa Khorinis to mi nie jest potrzebna. Mapa świętych kapliczek. Fuck me in the ass. dwieście pięćdziesiąt. To ja muszę jakieś zadanie wykonać, to solidne.
Przyjdź do mnie później. Na pewno będę miał dla ciebie coś nowego.
Jasne. Co narysujesz? Mapę Skyrim? Bo trochę w to wątpię. Tutaj nic nie ma. Albo zacznę.
Mądra decyzja.
A, Brahim, to twój domek. Patrzcie jak... Wow, jak czas przeskoczył. Albo... O, jakie cycochy. Nawet suta widać. W takim mieście to aż chce się żyć. Czyje to cycki? Zamężne?
Hej, ty!
Z tobą jeszcze nie gadałem.
Co tam przybijasz?
Od wielu dni próbuję naprawiać uszkodzenia dachu.
Teraz każdy już o tym wie.
Rzeczywiście prawda.
Krokwie dosłownie rozpadają się po ostatnich deszczach.
Ktoś musi pracować.
Wkrótce to wszystko zawali mi się na głowę.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nikomu tego nie powtarzaj.
I co, już koniec rozmowy? Panie Fellan.
Sprytnie.
Zobacz, jacy, jacy drażliwi. Nie wejdziesz do domu, bo zaraz już się rzucają. Pójdziemy do tego tutaj, o. Do tego Nygusa pójdziemy. Jesteś? Siema.
Co słychać?
Ile chcesz?
Co masz na myśli?
Zajmuję się pożyczkami. Skoro do mnie przychodzisz, to czego mógłbyś chcieć? Oczywiście pieniędzy.
Padłem, bo było otwarte. Pożycz mi trochę pieniędzy.
Pożycz mi trochę pieniędzy.
Jasne, ile chcesz. Pobieram dwadzieścia procent od pożyczanej sumy.
Tysiąc sztuk złota, bym musiał tysiąc dwieście mu oddać. O Jezus Maria.
Muszę się zastanowić.
Zdecyduj się. Nie marnuj mojego czasu.
Tak, to bardzo trudne.
No rzeczywiście, stary, bo ty taki zajęty człowiek jesteś. O, ten złoty puchar by się przydał.
Tak.
Za ten suchar dam ci puchar. W jego kufrze coś słyszałem, jakaś lista chyba jest. Jakbym tak se przyszedł w nocy, skradnął się i zajrzał tam, to ktoś by miał mi za złe.
Teraz każdy już o tym wie.
O, a co tu jest? Jacyś ludzie. Handel.
Pokaż mi swoje towary.
Oho, ho, ho, czyli ja już wszystko wiem. Zniszczenie ożywieńca. Lodowa strzała. Bryła lodu. Lodowa fala. Ognista strzała. Mała burza ognista. A coś, jakieś przemiany? Przyzwanie wilka. Tworzenie szkieletu. Uuu. Obudzenie golema. Błyskawica. Widzę, że tu srogo, srogo. Dobrze. Będę miał to na uwadze. Tu masz jeszcze jakiś pasek. Magicznej obrony, rzecz jasna. Koniec. Widzę, gościu, że jesteś... Że masz się dobrze tutaj. Yy, sklep... Sklep na Pokątnej, jak najbardziej. Jednak ja nie skorzystam w tej chwili, bo... Sekrety bogów. Mm. Jak to tajemniczo zabrzmiało. Pójdę się prześpię. U Bospiego pewnie nie mam czego szukać, więc sobie pójdę do... Yy, brrr, do koszar. I w nocy przyjdę tutaj. Tylko zapisu, zapiszę sobie wcześniej, bo, bo kurka wodna... Mm, może coś złego się wydarzyć, a jak się wydarzy coś złego, to lepiej zawsze mieć save'a pod ręką. A w sumie to będziemy kończyć zaraz. Dobra, to prześpię się, pójdę tam, mogłem w prawo iść. Prześpię się, pójdę tam i zobaczę. I zobaczę, czy, czy da się coś zwojować w tym temacie. Jest północ.
Niech żyje król!
Ave Cezar. I jego stara też. I biegniemy teraz szybko do portu. Przez jakiś skrót by się przydał.
To przecież oczywiste.
Mój mąż uważa inaczej.
No to powiedz mu, żeby się puknął w głowę.
Oczywiście, to przecież wiadomo od dawna.
Niech on gazet więcej nie czyta, bo tam głupoty same są.
Nie mów.
Tak, to bardzo typowe.
Naprawdę w to wierzysz?
Dlaczego oni nie śpią? Północ jest, hej.
Trzymam się od tego z daleka.
Ludzie, co wy?
Naprawdę, sama widziałam.
Zrobiłbym to inaczej.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Trzymam się od tego z daleka.
Dobra. Czego się skradasz, skurwysynie? Co tam wisi w niebie? Ach, ten z tego statku. No.
To przecież oczywiste.
Siedzi pierdzielony.
Nie można wierzyć we wszystko, co się
Gościu, ty nie śpisz?
Nie chcę już o tym słuchać.
Zapiszemy sobie, zobaczymy. Może mnie nie zobaczy. Może jest na tyle głupi, że mnie nie zobaczy.
Nie może tak dalej być.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Cicho.
Co to ma być? Co ty tutaj robisz?
Gówno.
Nie może tak dalej być.
Gówno. <laughs>
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Typie. Ja tak se żartowałem.
Trzymać od tego z daleka.
Czyli, czyli jednak, czyli jednak alarm podniósł.
Wszystko jest możliwe.
No dobra, kończymy już, bo już na pewno jest z pół godzinki.
Nie trzeba być tego pewien.
Mm.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
I co teraz ja mam robić? A pójdę chyba na farmę Onara teraz, nie?
Mam swoje zdanie na ten temat.
Yy, bo tak, przy okazji zawadzę ten konkurs picia, tylko dlaczego ja nie mogłem go rozpocząć? Czy... czy...
Trudno mi w to uwierzyć.
Jak go rozpocząć? Bo to jest bardzo istotne. Bo gadałem ze wszystkimi, ale tam się nic nie działo.
Zmartwi. Kłopotów.
No ale nie wiem, no coś pomyślimy.
Nie sądzę, że to coś się
Pewnie pójdziemy do, na farmę Onara tym razem. Trzymajcie się, do zobaczenia już jutro. Siema, narapa.
Do you feel it? Do you feel it in the air? Is it just me? Me? Do you feel it? I can feel it.